Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Jak wiecie, buduję własnoręcznie meble do swojego kampera i czasami się zdarza, że muszę przenieść miejsca, gdzie są zawiasy. Dlatego kupiłem coś takiego jak komplet frezów do drewna firmy Geko. Kosztowało mnie to czterdzieści złotych. No oczywiście zdaję sobie sprawę to, że są i frezy za sto i za sto pięćdziesiąt złotych, jak sprawdzałem, ale wydaje mi się, że do moich potrzeb yy, spełni. Tu jest ich pięć. Najważniejsze oczywiście, jak się kupuje frezy, to jest jak bardzo wystaje ten oto czubek. To ma znaczenie wtedy, kiedy chcecie zrobić czy wywiercić otwory na, na zawiasy w dość cienkiej desce, dlatego żeby to nie przebiło. Tu sprawdziłem, że aż tak bardzo nie wystaje, więc zdecydowałem się właśnie na ten komplet. I teraz będziemy testować. Frez zamontowany. Wziąłem największy, najpopularniejszy, czyli trzydzieści pięć milimetrów. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej o deskach, chodzi mi o fronty. No i słuchajcie, no wystarczy obliczyć oczywiście, w którym miejscu. To jest moja płyta do testów. Więc jakby idziemy na środku, lekko dociskamy i zaczynamy. Jak widzicie, zrobiłem dość niewielki postęp. Powinno to iść szybciej. Nie wiem, czy to kwestia tego, że mam taką wiertarkę akumulatorową o słabej mocy, albo źle przyciskam. No zobaczymy. Teraz spróbuję mocniej przycisnąć. Jak nie wyjdzie, no to wtedy się przerzucę na, na wiertarkę z przewodem. No, patrzymy. Dociśnięcie sprawiło, <laughs> że poszło to lepiej. Czyli kwestia dociśnięcia, a nie kwestia mojego sprzętu. Jak widzicie, nie przebiło się, więc ten oto dziubek jest na tyle niewielki, że można spokojnie w takiej płycie wiercić. Zobaczcie, do testów miałem płytę osiemnastkę, ale fronty w naszym kamperze to są szesnastki, więc no zaraz wypróbujemy w docelowych frontach. Na razie oczywiście pierwsze <laughs> użycie chciałem na desce testowej. Na razie jestem zadowolony. Teraz sprawdźmy, czy w ogóle zawias pasuje. Mam testowy. I spójrzcie. Czyli pięknie.
E, więc nowe fronty, czy nasze fronty do kampera zyskają nowe otwory pod zawiasy i teraz będziemy się tym y, zajmować, choć musimy jeszcze pojechać do sklepu po jedną rzecz. Jako że y, tu trzeba odpowiednio wymierzyć, można to oczywiście z-, y, zrobić samodzielnie, ale są takie formatki, które pomagają y, to wymierzyć. Kosztuje to jakieś osiem złotych, więc pojedziemy dzisiaj y, to kupić i jutro dalsze testy i zobaczymy już ostatecznie, jak to się będzie sprawować. Dzień następny, czyli już jesteśmy po zakupach, czyli kupiliśmy formatkę do zawiasów. To jest o tyle fajne, że jak widzicie, już jeden jest, ale z-, zamiast jakby obliczać, sprawdzać, to jesteśmy jakby stuprocentowo pewni, w którym miejscu mamy to zaznaczyć. Potem weźmiemy ten frez, który, y, pokazywałem i zrobimy otwór pod zawias puszkowy. To, co jest dobre, mając tą formatkę, jak widzicie, jeżeli macie mebel, który już ma nawiercone wstępnie otwory, możemy sobie przymocować tą formatkę, potem wziąć deskę, w której chcecie mieć dodatkowy zawias i odpowiednio wycelować. Bardzo wygodne. Zawias chcę mieć w tym miejscu. Tu zamontowaliśmy już jeden zawias, więc dzięki temu, że mamy tą formatkę, wiemy, w którym miejscu chcemy, więc tu zaznaczymy i następnie tu wywiercimy otwór pod zawias. Dobra, i tym sposobem wiemy, gdzie będziemy wiercić. Pierwsza przymiarka. Zobacz, jak widzicie, ładnie otwór został wywiercony. Ale czy głębokość jeszcze? No, z dwa milimetry. Więc jeszcze musimy pogłębić. Dobrze, i teraz sprawdzimy. Idealnie. Jak widzicie, fajna rzecz. czterdzieści złotych. Cztery różne rozmiary, czy pięć, czekajcie, bo już zapomniałem. Zobaczmy. No najczęściej się oczywiście trzydzieści pięć milimetrów. pięć, czyli tu jeszcze macie cztery mniejsze otwory. Najczęściej oczywiście jest wykorzystane trzydzieści pięć, ale uważam, że to jest dobry zakup i y, kolejne otwory będziemy zaraz wiercić i dzięki temu będziemy mieli fronty do naszych mebli. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej! Jeszcze na zakończenie e, pokażę w tym filmiku, czyli mój zawias w akcji. Proszę bardzo, pięknie zamontowany. Oczywiście czego jeszcze nie, nie pokazałem, to, to jeszcze wywierciłem dwa otwory pod wkręty, ale to już banał. <laughs> Więc tak, działa pięknie. I to, co najważniejsze właśnie z frezami, żeby mieć ten mały dzióbek, że nie przebiliśmy się na zewnątrz czy na drugą stronę, więc jakby idealny front. Mój pierwszy zawias puszkowy w akcji. No normalnie hashtag duma. Jeszcze raz, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, hej.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.